Chcesz zobaczyć panoramę Lądka Zdroju bez drona? Wystarczy wejść na Wzgórze Trzech Krzyży. Z jego szczytu rozciąga się widok jak z pocztówki. Jak tam dotrzeć? Z rynku prowadzą dwie trasy. Łagodna ścieżka prowadzi przez osiedle Słoneczne. Wchodzimy w ulicę Storczyków, a następnie na białą ścieżkę. Za ostrym zakrętem podążamy polną ścieżką aż do niewielkiego placu. Za nim wchodzimy na wąski szlak i idziemy przez jeszcze kawałek, aż naszym oczom ukażą się trzy białe krzyże. Stroma droga krzyżowa również zaczyna się na osiedlu Słonecznym. Idziemy na ulicę Niezapominajek i kierujemy się w lewą stronę aż do końca. Za ostatnim domem będzie drogowskaz. Wchodzimy na ścieżkę i idziemy na górę. Trasa wymaga nieco więcej wysiłku, ale wrażenia z widoku są tego warte. Pierwsze krzyże ustawiono tutaj w XVII wieku. Od tamtego czasu były wielokrotnie odnawiane, zwykle jako wyraz wdzięczności mieszkańców za ocalenie w trudnych chwilach. W latach 70. XX wieku drewniane krzyże postawił Franciszek Kuźniarz, po tym jak przeżył pożar samochodu, ale te obecne pochodzą już z lat 80.